O, ktoś dzwoni. Straż pożarna, słucham.
Pali się, pali!
Ale co się pali?
Passat sąsiada się pali!
Passat, a stary?
Stary, ale mocno się już pali!
A gdzie to się pali?
No u nas we wsi się pali!
O, ale to jest problem.
Jaki?
Bo koronawirus jest. I teraz tylko zdalnie gasimy.
Ale jak zdalnie?
No, my mówimy, a obywatel działa. Macie wąż?
No mam.
To pokażcie. No trochę więcej tej wody, pokażcie tam, trochę więcej. Będzie dobrze. Rękawice jakieś? Dobra. Maska? Jaka maska? Nada się. Hełm? Super. To teraz słuchajcie. Atakujecie i jak zgasicie, to dzwońcie.
I got a bad feeling about this.
Ale jeździmy na wszystko.
Spokojnie, spokojnie, uwaga. Na pierdoły chcesz jeździć?
No, pożar to pożar.
Jak jechać, to na coś konkretnego. Ucz się od starych.
Halo, halo, straż?
Straż pożarna, słucham. Jak wam tam poszło, obywatelu?
Passat już się nie pali, ale się pali garaż u sąsiada.
W takim razie już jedziemy. Jak my nie zgasimy, to już nikt nie zgasi.